Drodzy bracia i siostry, znamy tę przypowieść ewangeliczną. Myślę, że każdy dobrze zna jej treść, jedna z najczęściej powtarzanych przypowieści, ilustrowana na różne sposoby. Jakby nas ktoś zapytał, co to za przypowieść, to prawdopodobnie większość z nas odpowiedziałaby, że to przypowieść o synu marnotrawnym, bo tak ją się zwykle tytułuje. I słusznie. Jest to przypowieść o synu, który się zagubił i odnalazł się. Ale ktoś inny powie, no ale tam jest dwóch synów, więc może lepiej zatytułować tę przypowieść przypowieścią o dwóch braciach. I też słusznie. A jeszcze ktoś inny powie, a może najlepiej powiedzieć, że to jest przypowieść o miłosiernym Ojcu. I to też jest prawdą. Czy to ma jakieś znaczenie, jak zatytułujemy tę przypowieść? Może mieć. Może mieć znaczenie o tyle, o ile różne tytuły, które możemy nadać tej przypowieści, będą nas ukierunkowywać na różne jej rozumienie. Bo jak powiesz sobie, to jest przypowieść o synu marnotrawnym, to to jest bardzo niebezpieczne. Bo możesz sobie pomyśleć, że ona jest skierowana tylko do tych, którzy są daleko, do tych, których tutaj nie ma. Do twojego sąsiada bezbożnika, który do kościoła nie chodzi, może do tych gejów i lesbijek, co do których masz poczucie, że jesteś od nich lepszy. I to jest bardzo niebezpieczne, bo jak ty sobie pomyślisz, że ta przypowieść jest tylko do tamtych, a nie do nas, to zupełnie nic z niej nie zrozumiesz. Jak nazwiesz tę przypowieść przypowieścią o dwóch braciach, to jest olbrzymie ryzyko, że pomyślisz sobie, że to ty jesteś ten dobry i zaczniesz osądzać swojego brata i siostrę. A w czym ty jesteś lepszy? Ta przypowieść jest do każdego z nas, i do tych, którzy są daleko, i do tych, którzy są blisko. Bo każdy z nas ma się z czego nawracać. Tak, ta przypowieść jest konkretnie do mnie. Dlatego chciałbym, bracia i siostry, żebyśmy dzisiaj ją zatytułowali trochę inaczej. Chciałbym, żebyśmy nie myśleli o tej przypowieści jako o przypowieści o synu marnotrawnym, ale żebyśmy pomyśleli o niej jako o przypowieści o najemnikach i synach. Nie dlatego, że jeden z braci jest jak najemnik, a drugi jest jak syn. Bo linia podziału biegnie zupełnie inaczej. Tu linia podziału biegnie w poprzek serca każdego z nich i w poprzek mojego i twojego serca.
Bo i we mnie, i w Tobie, bracie i siostro, w naszej relacji do Boga jest coś z dziecka, ale jest też coś z najemnika. Kto to jest najemnik? Najemnik to jest ten, którego relacja jest oparta na zarobku. On zapracował, zasłużył i dostaje zapłatę, która mu się należy. To jest najemnik. A syn? Syn jest tym, który funkcjonuje w ekonomii daru. Syn jest tym, który jest po prostu obdarowany, który jest kochany, który jest wolny. Jeden i drugi syn w tej Ewangelii ma problem z tym, żeby rzeczywiście być synem, a bardzo mocno wchodzi w bycie najemnikiem. I niestety, ale bardzo często jest tak, że ja i ty, bracie i siostro, w relacji do naszego Ojca w niebie nie jesteśmy dziećmi, ale jesteśmy najemnikami, którym się wydaje, że na coś zasługują i że Pan Bóg musi nam coś wypłacić. Dokładnie tak myślał ten starszy syn, który nigdy się nie oddalił od ojca, który nigdy nie złamał żadnego z przykazań. Ale on też tego ojca nie kocha. On go traktuje właśnie jak takiego pana niewolników i przychodzi do niego i mu, mówiąc kolokwialnie, wygarnia. Całe życie ci służę, a nawet koźlęcia mi nie dałeś. Nie zapłaciłeś mi za usługi, które ci wyświadczyłem. I możesz mieć taką relację do Boga, bo może jesteś tutaj w kościele w każdą niedzielę, może nawet częściej niż tylko w niedzielę, może codziennie odmawiasz różaniec. To wszystko jest bardzo dobre, bardzo dobre. Ale pytanie, z jakim sercem to robisz? Bo może być tak, że ty się modlisz, owszem, ale jak najemnik, który odmówi to, co mu przykazano i mówi, a teraz ty, Panie Boże, jako zapłatę, to daj zdrowie dla córki, pracę dla zięcia i jeszcze, żeby sąsiadowi krowa zdechła najlepiej, nie? Żeby nie miał więcej niż ja. No, czasami takie mamy nastawienie, że traktujemy Pana Boga jak bankomat. Przychodzę, ja moje modlitwy, a Ty mi, Panie Boże, wypłatę daj. Tylko to jest bardzo niebezpieczne, dlatego, bo wtedy zamieniam Boga w jakąś figurę Pana niewolników i sam siebie z syna zamieniam właśnie w najemnika. I nie będę wtedy potrafił kochać i będę smutny, tak jak ten starszy syn, który kiedy jest uczta, kiedy wszyscy się radują, pozostaje na zewnątrz, bo on nie potrafi się cieszyć. Jak ty nie potrafisz się cieszyć swoim chrześcijaństwem, jak doświadczasz, że przykazania to jest dla ciebie trud, że nie wiem, przykazanie nie cudzołóż, ojejku, jak to ciężko, jak pod górkę, że przykazanie miłości bliźniego, jak to ciężko kochać tego bliźniego.
To może być to dlatego, że masz serce najemnika, który owszem zrobi, co mu każą, ale nie ma w tym radości. I będziesz jak starszy syn osądzał innych. Bo jak ty funkcjonujesz w modelu zasług, to zawsze znajdziesz sobie kogoś, kto twoim zdaniem zasługuje mniej niż ty. I będziesz tak jak ten starszy syn osądzał. Bo zobaczcie, Ewangelia nam nie mówi, na co ten młodszy stracił pieniądze. Ale starszy już go w sercu osądził, jeszcze go nie spotkał, a już mówi, wydał na prostytutki. Nie wiadomo, na co wydał, ale ten w sercu go już potępił. Bracia i siostry, jak wchodzimy w mentalność najemnika, to nie będziemy chrześcijanami, bo chrześcijaństwo nie jest religią najemników. I zawsze na tym przegramy. Bo choćbyś nie wiem ile chciał zasługiwać na Bożą miłość, to nie zasłużysz. Choćbyś nie wiem jak się starał, to w którymś momencie doświadczysz porażki. Tak jak ten młodszy syn. On też chciał zasługiwać. On nie wziął tych pieniędzy po to, żeby je przehulać. On naprawdę myślał, że sobie to życie tak poukłada, że ojciec będzie z niego dumny. Ale mu nie wyszło. I w momencie, kiedy wszystko stracił, to ze swoim sercem najemnika chce tego ojca wziąć na litość. Zobaczcie, że on się tak naprawdę nie nawraca. On nie przychodzi do tego ojca i nie mówi: tato, wiem, że mnie kochasz, wiem, że zrobiłem źle, ale wiem, że twoja miłość jest większa niż moja nieprawość. Nie, on tak nie przychodzi. On kiedy poczuł głód, to myśli sobie, no dobra, trzeba się upokorzyć i dostanę przynajmniej trochę chleba do jedzenia. Przychodzi i mówi do ojca: uczyń mnie najemnikiem, nie chcę być twoim synem, wiem, nie zasługuję na bycie twoim synem, to będę twoim niewolnikiem, tylko daj mi jeść. Bracia i siostry, niestety, ale my jak grzeszymy, to bardzo często zachowujemy się dokładnie w ten sposób. Bardzo często, kiedy wchodzimy w grzech, to wydaje nam się, że Bóg już nas nie kocha. Mówi mi młody człowiek, że przestał się modlić. Ja pytam, a dlaczego? A proszę brata, bo wszedłem w grzechy nieczyste i jakoś tak ciężko potem klęknąć do modlitwy. No pewnie, że ciężko. Jak masz serce najemnika, to jak ty masz się modlić, jak żeś zrobił źle, jak nie masz żadnych zasług? Ale jak masz serce dziecka, to nawet wtedy, kiedy nagrzeszysz, to przychodzisz i mówisz: zepsułem, tato, no zepsułem, ale wiem, że mnie kochasz.
Bo Pan Bóg ciebie kocha nawet wtedy, kiedy grzeszysz. Jak tobie się wydaje, że Bóg ciebie kocha tylko wtedy, kiedy jesteś dobry, to zupełnie nie rozumiesz Boga. Bóg nie kocha ciebie za twoje różańce. Bóg nie kocha ciebie za to, że dzisiaj przyszedłeś do kościoła. Jakby Bóg miał cię kochać za twoje zasługi, to by ciebie nie kochał, bo uwierz mi, nie ma za co ciebie kochać, ani mnie. Bóg nas kocha, bo chce. Bóg nas kocha nie ze względu na to, jakim ty jesteś, ale kocha ciebie ze względu na to, jakim On jest. I On nie może nie kochać. I nawet jak zgrzeszyłeś, to dalej ciebie kocha. Wtedy, kiedy zdradzałeś swoją żonę, Bóg ciebie kochał. Wtedy, kiedy leżałeś upojony alkoholem pod płotem, Bóg ciebie kochał. Wtedy, kiedy w sercu potępiłaś swoją synową, Bóg ciebie kochał. Nie kochał twoich grzechów, bo twoje grzechy niszczą ciebie i drugiego człowieka i Bóg nie kocha grzechów. Ale ciebie kocha nieustannie. I nawet wtedy, jak popełnisz największą podłość, to Bóg dalej ciebie kocha. Zobaczcie, że kiedy ten syn zaczyna wracać do ojca, to ojciec go wypatruje i widzi go z daleka. To nie jest tak, że nasz Bóg widzi tylko tych, którzy są blisko. To nie jest tak, że Bóg widzi tylko tych w pierwszych ławkach, a tych w kruchcie to już tak tylko trochę, a tych, co gdzieś są daleko, to wcale. Bóg najlepiej widzi tych, którzy są daleko, dlatego, bo kocha. Kocha swoje zagubione dzieci. Największym problemem, bracia i siostry, nie jest to, żeby Bóg nam przebaczył, bo Bóg nam przebacza z radością. Bóg kocha nam przebaczać. Można powiedzieć, że to jest Jego hobby. Nawet jakbyś 7 razy na dzień zgrzeszył tym samym, to Bóg z radością 7 razy w ciągu dnia ci przebaczy. On taki jest. Nam się czasami wydaje, że my musimy tego Boga jakoś błagać o przebaczenie, że musimy te wszystkie litanie odmawiać, że musimy krzyżem leżeć, żeby nam Bóg przebaczył. To nie tak. Nie po to się modlisz, żeby zmienić serce Boga. W ogóle skąd taki pomysł, że twoje modlitwy mogłyby zmienić serce Boga? Serce Boga jest pełne dobroci, niezależnie od tego, jaki ty jesteś. Modlisz się po to, żeby zmienić swoje serce, bo Bóg zawsze chce ci przebaczać. Ale my mamy problem, żeby to przebaczenie przyjąć. Bo przychodzimy do naszego Ojca, jak ten młodszy syn, i mówimy: nie jestem godzien być Twoim synem, uczyń mnie najemnikiem.
Zobaczcie, kiedy ten młodzian przychodzi do ojca, ojciec mu przerywa w połowie zdania, nie pozwala mu dokończyć tych głupot, które on wygaduje. Bo Bóg nie chce mieć niewolnika, Bóg chce mieć dziecko, które kocha. I największym problemem, największym wyzwaniem w naszym nawróceniu jest to, żeby przekonać nasze własne serce o tym, że jest kochane za darmo. To nie jest problem, żeby Bóg wybaczył. Problem jest, żebym ja sam sobie wybaczył, żebym ja przyjął darmowość zbawienia. Chodziłem z Komunią Świętą do chorych, zachodziłem co miesiąc do pewnej osoby i za każdym razem prosiła mnie o spowiedź. I to nie jest tak, że spowiadała się z grzechów popełnionych w ciągu ostatniego tygodnia, ale zawsze wracała do tych grzechów, które popełniła 50 lat temu. Ja jej mówiłem, one są już wybaczone. Bóg jest miłosierny. Ale ta osoba nie potrafiła tego przyjąć, tylko ciągle wracała do win swojej młodości. Bo nam jest trudno wybaczyć samym sobie. Dlatego Bóg podejmuje wysiłek, żeby przemienić nasze serce. Kiedy ten syn przychodzi do ojca i zaczyna gadać głupoty, że nie jest godzien nazywać się synem, to ojciec każe mu przynieść najlepszą szatę. I tutaj ewangelista Łukasz, pisząc te słowa, wchodzi w głęboką symbolikę, która niestety w tłumaczeniu się gubi. Bo jak wiemy, Ewangelię spisano w grece, a nie po polsku. I niestety w tłumaczeniu nigdy się nie da przełożyć idealnie. Przymiotnik, który jest tam użyty, oznaczający najlepszą szatę, dosłownie znaczy pierwszą. I oczywiście możemy to tłumaczyć jako najlepszą, bo pierwsza w znaczeniu taka pierwszego sortu, taka pierwsza z tych, które mam, taka niedzielna koszula. Ale Łukasz zdaje się sugerować także coś więcej, że to jest ta pierwotna szata, którą miał na sobie wcześniej. To jest odniesienie do chrztu. Kiedy zostałeś ochrzczony, przyobleczono cię w białą szatę, która jest symbolem łaski Chrystusa, która jest symbolem zbawienia, które zostało nam dane w Jezusie Chrystusie. Tak, podczas chrztu przyoblekłeś się w świętość Boga. I kiedy przychodzisz do Boga i żałujesz za swoje grzechy, to Bóg cię na nowo przyobleka w szatę świętości. Kiedy odchodzisz od kratek konfesjonału, Bóg na nowo przyodziewa cię w swoją łaskę. W oczach Boga jesteś święty, kiedy odchodzisz od konfesjonału. Bóg już nie pamięta twoich grzechów. On taki jest, pełen miłosierdzia. To, że dostajesz pokutę w konfesjonale, to nie po to, żebyś ty teraz odpracował. Bo mój bracie, moja siostro, cały świat to jest za mało, żeby zapłacić za mój najmniejszy grzech.
Jedyną ceną za moje i twoje grzechy jest krew Jezusa Chrystusa wylana na krzyżu. Przez to jesteś odkupiony. Ta pokuta, którą dostajesz, jest po to, żeby twoje serce się zmieniło. Ale nam jest trudno w to uwierzyć. Syn dalej nie wierzy ojcu, mimo że dostał najlepszą szatę, tą pierwotną szatę świętości. Mimo że dostał pierścień i sandały, on dalej nie wierzy. Dlatego ojciec mówi: przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. I tu znów warto się przyjrzeć greckiemu oryginałowi, bo znów Łukasz czyni tutaj pewne aluzje. Grecki przymiotnik utuczone ciele, utuczone, pochodzi od wyrazu pszenica. Tak jak u nas się mówi na przykład, że ciele jest spasione, czyli napełnione paszą. Tak Grecy mówili, że jest takie upszenicznione. Oczywiście można to rozumieć dosłownie, że ciele najadło się pszenicy i jest teraz kawał porządnego cielaka, tak? Ale można to zrozumieć duchowo, bo przecież z pszenicy jest wypiekany chleb, który będzie tu na ołtarzu. I kiedy ojciec mówi zabijcie to ciele, to wyraz zabijcie jest wyrazem, którego używano też w kontekście składania zwierząt na ofiarę. Innymi słowy ojciec mówi: złóżcie w ofierze ciele zrobione z pszenicy. Łukasz odwołuje się do Eucharystii. Mówi, żeby przekonać grzesznika o tym, że jest kochany, żeby przekonać najemnika, że naprawdę jest synem, to Bóg zaprasza go na Eucharystię. Zaprasza go na ucztę, którą przygotowuje z własnego ciała i z własnej krwi, po to, żeby ci pokazać, że jesteś dla Niego ważny. Bracia i siostry, Eucharystia to nie jest tylko tradycja. Nie chodzi w niedzielnej mszy o to, żeby przyjść, bo przychodził ojciec, bo przychodził dziadek. Jak przychodzisz tylko z Eucharystii, to jeszcze niewiele zrozumiałeś. Przepraszam, przychodzisz tylko z tradycji, to jeszcze niewiele zrozumiałeś. Jak przychodzisz tylko z obowiązku i zastanawiasz się, kiedy to się skończy i kiedy będę mógł się zająć czymś ciekawszym, to niewiele zrozumiałeś z tego, co tu się dzieje. Bo bracie i siostro, tutaj podczas Eucharystii Bóg zaprasza ciebie na ucztę po to, żeby ci samego siebie dać i powiedzieć ci: jesteś moim dzieckiem. Wiem, jaki jesteś. Znam twoje grzechy dużo lepiej niż ty sam, bo każdy twój grzech jest gwoźdźmi wypisany na moich dłoniach. Naprawdę znam twoje grzechy, bo każdy z nich mnie zabija. Ale pomimo twoich grzechów ciebie kocham, pomimo wszystkich świństw, które zrobiłeś w życiu. Kocham Ciebie, kocham Ciebie tak bardzo, że pozwalam, żebyś mnie spożył. Chcę stać się częścią Twojego życia, chcę stać się częścią Twojego ciała. Chcę wejść w Ciebie, bo tak bardzo Ciebie kocham.
Uczta eucharystyczna jest ucztą usynowienia. Tutaj w czasie Eucharystii przestajemy być najemnikami, a stajemy się na nowo dziećmi. Ale to wymaga jeszcze jednego kroku. Bo z tego ołtarza nie będziesz się karmił tylko ty sam. Ale to samo ciało, które ty przyjmiesz, przyjmie twój sąsiad, z którym jesteś skłócony, przyjmie twoja synowa, na którą nie możesz patrzeć, przyjmie twój pracodawca, do którego masz uraz jakiś, przyjmą ludzie w Buenos Aires i w Zanzibarze i na całym świecie. Jeżeli ty nie przyjmiesz tego człowieka, który wraz z tobą karmi się ciałem Chrystusa, to nie przyjmiesz ciała Jezusowego. Nie wystarczy, żebyś przyjął ustami ten kawałek chleba. Potrzeba, żebyś sercem przyjął współbrata, współsiostrę. Bo tylko wtedy, kiedy przyjmujesz drugiego człowieka jako twojego brata, tylko wtedy masz Ojca w niebie. Nie mówisz Ojcze mój, któryś jest w niebie, ale Ojcze nasz. Bracia i siostry, wtedy prawdziwie stajemy się chrześcijanami, kiedy przyjmujemy siebie nawzajem tak jak Ojciec nas przyjął. Słabych, grzesznych i złych. Starszy brat nie przyjął młodszego brata, dlatego ciągle jest najemnikiem, a nie synem. Może potem się to zmieniło, tego nie wiemy, bo Ewangelia zostawia tę przypowieść niedokończoną. Nie mówi, czy po wyjaśnieniach ojca starszy syn wszedł na ucztę, czy nie. Nie mówi o tym, czy młodszy syn pozostał w domu ojca, czy z niego wyszedł. I to nie jest niedopatrzenie ze strony ewangelisty. Ale ewangelista mówi, zakończenie tej Ewangelii masz napisać ty swoim życiem. Bo tak naprawdę ważne jest to, czy ty przyjmiesz tę darmową miłość, czy ty będziesz siebie widział jako syna, czy pozostaniesz na poziomie najemnika. Bo bycie chrześcijaninem zaczyna się od tego, że stajemy się dziećmi. Te rekolekcje będą właśnie o tym, o Ojcu, który kocha, o nas jako dzieciach i o naszych relacjach z innymi. I zapraszam Cię, bracie i siostro, żebyś wszedł w te rekolekcje, żebyś je przeżył. To znaczy nie tylko siedział tutaj i słuchał tego, co ja będę mówił, bo ja będę mówił albo mądrze, albo głupio, zobaczymy. Ale żebyś Ty rzeczywiście skorzystał z tych rekolekcji, to potrzeba, żebyś Ty się zaangażował.
I chciałbym Cię dzisiaj zaprosić do dwóch konkretnych rzeczy, które możesz jeszcze dzisiaj zrobić, żeby sobie pomóc przeżyć te rekolekcje. Bo mi to naprawdę różnicy nie zrobi. Ja i tak tu wyjdę i powiem, co mam powiedzieć. Ale jak chcesz sobie pomóc, to zapraszam Cię do dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka, żebyś wszedł w ciszę. Syn marnotrawny wtedy się nawraca, kiedy zaczyna się zastanawiać. A jak ty masz się zastanawiać, jak cały czas sobie zagłuszasz wszystkie myśli? Wsiadam do autobusu, wszyscy słuchawki na uszach. Wchodzę do domów ludzi, chodząc po kolędzie, wszędzie gra telewizor. To jak ty masz myśleć, jak cały czas coś ci huczy w głowie? Weź, wyłącz ten telewizor. Naprawdę nie skończą twojego ulubionego serialu z tego powodu, że raz nie obejrzałaś. Weź przez 4 dni się nie loguj na Facebooka. Naprawdę Mark Zuckerberg to przeżyje i nie zlikwiduje Facebooka z tego powodu, że 4 dni cię tam nie było. Wejdź w ciszę. Zacznij się zastanawiać nad sobą. Zobaczysz też, że masz bardzo dużo czasu. I z tym jest związane drugie zadanie, żebyś ten czas mądrze wykorzystał. Zdejmij z półki Pismo Święte. Pewnie leży tam zakurzone, bo zdążyło się już od wizyty duszpasterskiej zakurzyć. Pismo Święte to nie jest w twoim domu dekoracja, którą wyciąga się, jak ksiądz po kolędzie przyjdzie. To Pismo Święte powinno być nieustannie otwarte, żebyś nim się karmił, żebyś je czytał. Więc weź dzisiaj to Pismo Święte, odkurz jak trzeba i otwórz na początku, tam gdzie jest Księga Rodzaju. Otwórz sobie na Księdze Rodzaju od 37 rozdziału i przeczytaj historię o Józefie i jego braciach, bo o tym będą te rekolekcje. Będę wam mówił o tej starożytnej postaci, która jest nam bardzo bliska, bo w jej życiu możemy siebie zobaczyć jak w lustrze. To jest kilkanaście stron. Właśnie po to cię nauczono czytać w podstawówce, żebyś czytał Pismo Święte, bo to jest słowo życia. Jak wejdziesz w te rekolekcje, jak się zaangażujesz, to odkryjesz, że nie jesteś najemnikiem, ale dzieckiem, że jesteś synem. I wszystko, co należy do Ojca Niebieskiego, jest także Twoje. Amen.